Cześć, z tej strony Cayman i dzisiaj wam zaprezentuję mm, plan biznesowy stworzenia mm, domu publicznego na serwerze hardcore S K K F. I co? I może od razu zaczniemy od konkretów. Co to, y, co zamierzamy tam wykonać i tak dalej. Tak więc, mm, zamierzamy stworzyć dwa budynki. Mm, jeden będzie dla kobiet, drugi dla mężczyzn. Y, z wytłumionymi pomieszczeniami. Każdy budynek będzie posiadał osiem stanowisk prawdopodobnie. E, co jeszcze? Mm, na pewno będą to pomieszczenia wytłumione właśnie. Y, I <laughs> będą to pomieszczenia mm, d-, dwóch typów właściwie, znaczy tak, dwóch typów będą pomieszczenia, gdyż y, tutaj od razu przejdę do stawek. Mm, dwa diamenty kosztuje usługa z użytkownikiem normalnym, a jeden diament kosztuje usługa z zwierzęciem. Tak, jeżeli by ktoś chciał ze zwierzęciem, ma, o-, oferujemy także to w naszej usłudze. I, i co? I cała praktycznie tutaj... Mm, tak, dobra, może nieważne. Jest, będzie osiem stanowisk, będą cztery na użytkowników, cztery na zwierzęta, one się różnią od siebie. Na koniec będą screenshoty pokazane albo będą w tle, jeszcze nie wiem, jak to zrobię. Yy, I co? Mm, zakładamy, że jakieś zarobki to będzie około pięćdziesięciu diamentów tygodniowo. Yy, o ile oczywiście na serwerze będzie, będzie, będzie to popularne. I co? I zapewniamy na pewno stuprocentową anonimowość i bezpieczeństwo, jeśli chodzi o, o tego typu usługi. Hmm. I co jeszcze? Yy, co do zapisów, bo tutaj oczywiście <laughs> zapisy są dość ważne z tego powodu, że no co, nie będzie spamu, że ktoś chce, chce skorzystać z usługi czy coś. Chcemy to wykonać w ten sposób, że będzie, y, będzie gadu-gadu, będzie numer gadu-gadu specjalny podany w opisie i trzeba będzie, trzeba będzie wypełnić formularz, również będzie podany przykład formularzu w opisie. Trzeba będzie go wypełnić, wysłać na ten numer gadu-gadu i, i po prostu czekać, aż zostanie zgłoszenie przyjęte. Myślę, że to jest w miarę, w miarę dobry pomysł, yy, co do właśnie tutaj rezerwacji sobie usługi. Tam trzeba będzie podać swój nick na serwerze mm, i jaką usługę się wybiera. <clears throat> Jeszcze taka, to nie jest do końca pewność, to ogólnie. Yy, miałem jeszcze taką trzecią mm, usługę w pewnym <laughs> sensie też. Znaczy jest to takie połączenie, y, kilku. Y, w sensie, że tutaj będzie taki, to będzie taki tor przeszkód będzie na początku, taki dziwny pomysł wypadł nam. Będzie tor przeszkód pewien, dość prosty, żeby oczywiście tutaj nie było tak, że ktoś zginie i, e, i, Usługa pójdzie się, ten usługa pójdzie w cholerę. Yy, będzie po prostu jakiś tam prosty tor, a na koniec będzie do wyboru pokój ze zwierzęciem lub pokój z użytkownikiem. I co? <clears throat> Co jeszcze? Jeżeli ktoś by się chciał zgłosić, to będzie na gadu, to będzie w opisie także numer do... Nie, to będzie dokładnie ten sam numer gadu gadu i na nim będą, yy, można też się zgłosić, kolejny formularz będzie, yy, żeby zgłosić się na, żeby pracować yy, z nami, żeby zgłosić swoją współpracę w pewnym sensie. Tutaj będzie, tutaj jest to dość potrzebne z tego powodu, że mamy dość mało pracowników w tym momencie za ten, ten załatwionych. Yy, I co? Na, na temat pracy. Yy, za co? Co, co? Co jest potrzebne? Potrzebny jest skin tutaj w pewnym sensie do wyboru płci. Yy, I jest drugi, druga dość ważna rzecz w pewnym sensie. Jeżeli zostaniecie zabici, macie od współpracownika prawdopodobnie mojego yy, darmowego unbana. No i co? No i tam będą, yy, w, dostajecie jeden diament za wykonaną robotę. W przypadku, tak, w przypadku właśnie jak umrzecie, jeżeli on, użytkownik was zabije, z którym to, który usługo, usługobiorca was zabije, tak to ładnie nazwę, to zostaniecie odbanowani, zostaniecie odbanowani przez użytkownika Tokio zero dziewięć, to, Tokio dziewięćdziesiąt dwa, tak chyba się ten nick czyta. Mm, dobra. Myślę, że to jest na tyle. To oczywiście plan może się troszeczkę zmienić, ulec zmianie. To będzie podawane w kolejnych prawdopodobnie filmikach, jeżeli takie będą. Jeżeli to wam się spodoba, bo też tutaj jest dość ważne. Dobra. To myślę, że to jest koniec. Jestem Cayman, na razie.